Tam gdzie ja, tam ekipa moja, moja spora. Dumę fanty w kieszeń chowaj, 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 chowaj. Wjechał tu najlepszy towar, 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 towar. Kiedyś od zera start, dziś sprzyja mi fart, zobacz.
Tam gdzie ja, tam ekipa moja, moja spora. Dumę fanty w kieszeń chowaj, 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 chowaj. Wjechał tu najlepszy towar, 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 towar. Kiedyś od zera start, dziś sprzyja mi fart, zobacz.
Pytasz się, co u mnie słychać? Zawsze mam jakiś plan. Przed nagrywką na głośnikach Dr. Alban, it's my life. Alko, trawa, kokaina, yes, this world is mine. Beat, mikrofon i kabina. SPZ to mój gang. Kładę na stół całą forsę, rap mi daje najlepszy procent. Rośnie progres, dbam o formę. Trzeci legal spada na Polskę. Jestem sobą, kurwa proste. To co daję wraca do mnie. Nie narzekam, że jest źle. Robię tak, by było dobrze. Mnożę pieniądze i dzielę na kubki. Zmrożoną wódkę polewam w kubki. Parę mordeczek jest tutaj do spółki. Nikt nie narzeka na brak gotówki. Czasem przychodzą mandaty z drogówki. Coś tam piszą, że jeżdżę za szybko. Na zdjęciu chmury, dym.